Dzień dobry Państwu, Adam Rak, piątek dwudziestego czwartego kwietnia i co nowego u złotego oczywiście, jak w każdy poranek. Patrzymy przede wszystkim na kalendarz makroekonomiczny dostępny na stronie w w w kropka comparic kropka p l i widzimy w nim, że pierwsze dane już za nami. Sprzedaż detaliczna w Wielkiej Brytanii okazała się być nieco gorsza, niż się tego spodziewaliśmy, minus pięć i jedna dziesiąta wobec spodziewanych czterech procent poniżej kreski. No dane, pierwsze dane z Europy nie napawają optymizmem, czekamy natomiast na kolejne dane, a te już o godzinie dziesiątej. Między innymi stopa bezrobocia w Polsce i na to zwracam uwagę przede wszystkim. Natomiast wydaje się, że zdecydowanie ważniejszym dla globalnego inwestora będzie wskaźnik nastrojów biznesowych I F O w Niemczech. To jeżeli chodzi o przedpołudnie. Po południu e, oczywiście będziemy się skupiać na Stanach Zjednoczonych. Zamówienie środków trwałych, bazowe zamówienie środków trwałych to najważniejsze informacje wczesnego przedpołudnia. Natomiast po południu, a właściwie już pod wieczór, ogólna liczba platform wiertniczych w U S A, liczba platform wiertniczych o godzinie szesnastej, wskaźnik nastrojów konsumentów Michigan. I to jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne w piątek, a jak wyglądają wykresy w piątkowy poranek? Zaczniemy nieco inaczej, zaczniemy od dolara amerykańskiego, bowiem to na dolarze amerykańskim najwięcej się ostatnimi czasy działo. Dolar amerykański wybija konsolidację, wybija ten, ten trójkąt, tą formację trójkąta i robi to w iście olimpijskim stylu. Wolumen wczoraj, w trakcie wczorajszej sesji nieco powyżej średniej, średniej z dwudziestu ostatnich dni, więc jest to całkiem wyraźny sygnał presji, presji ze strony kupujących. Ja o tej presji już wczoraj mówiłem, zastanawiałem się, czy po tak no, niekoniecznie, niekoniecznie mocno byczej sesji z dwudziestego drugiego kwietnia ujrzymy kontynuację. Ta kontynuacja jest, ta kontynuacja również nie jest może idealna, ale mimo wszystko świeca jest zielona, a świeca zielona przy tak wyraźnym wolumenie oznacza jedno, że tutaj mimo wszystko kupujący mają przewagę. To też widzimy po rozpoczęciu piątkowej sesji. Dolar amerykański w, pol-, w parze z polskim złotem w górę o około trzynaście setnych procent. Pokonanie wczorajszego maksimum będzie takim preludium do prawdopodobnego testu okolic czterech złotych dwudziestu pięciu groszy i na ten poziom zwracam uwagę, jest to poziom ostatniego lokalnego szczytu Jest to poziom ważny również ze względu na chociażby psychologię inwestowania. cztery złote dwadzieścia pięć groszy za dolara amerykańskiego, a może być więcej. Przypominam, jesteśmy w trendzie wzrostowym. Ta cała formacja, formacja trójkąta była tylko i wyłącznie przystankiem. Przystankiem, jak się okazuje, przed dalszymi wzrostami. Tak więc cztery złote dwadzieścia pięć groszy na naszym horyzoncie, cztery złote trzydzieści groszy gdzieś w, z tyłu głowy. Natomiast jeżeli chodzi o najbliższe wsparcia, myślę, że cztery złote dwadzieścia będzie grało jeszcze tutaj rolę, będzie, będzie wspierało kupujących w kolejnych dniach, chociaż no dzisiaj ostatnia sesja tygodnia. Zobaczymy, czy ta sesja będzie wiązała się z księgowaniem zysków, czy być może tutaj kontynuacją tych wczorajszych sentymentów. Rozpoczęliśmy dolarem amerykańskim, powracamy do Europy i rozpoczynamy oczywiście analizę euro P L N, a tutaj no, podobna sytuacja, również i euro wybijało w trakcie środowej sesji formację trójkąta. Wczorajsza sesja wiązała się natomiast z testem, testem udanym tego ograniczenia, testem okolic de facto czterech złotych pięćdziesięciu trzech groszy, cztery pięćdziesiąt trzy czterdzieści. Przetestowaliśmy od góry przełamaną linię trendu. No i teraz pytanie, czy bykom wystarczy sił na kontynuację tych środowych wzrostów, czy raczej będziemy tutaj nadal konsolidować? Ja tutaj nadal trzymam na wykresie tą formację trójkąta, chociaż tak naprawdę mniej więcej od ósmego kwietnia moglibyśmy tutaj sobie wyrysować całkiem zgrabny box, box, który ograniczałby nam tą dosyć wąską konsolidację, konsolidację w przedziale cztery pięćdziesiąt dwa, cztery pięćdziesiąt pięć. No i pytanie, czy ta konsolidacja wytrzyma, czy ta konsolidacja zostanie przełamana, a do jej przełamania wystarczy tylko wzrost o kilka, kilkadziesiąt pips, cztery złote pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Tam znajduje się w tym momencie najważniejszy poziom oporu i jego pokonanie będzie nam otwierało drogę do testu chociażby okolice czterech złotych sześćdziesięciu groszy. Nadal najważniejszym wsparciem są okolice czterech złotych pięćdziesięciu jeden groszy, natomiast zwracam tutaj uwagę na te intradayowe wsparcia w okolicy czterech złotych pięćdziesięciu trzech trzydziestu, no i tą przełamaną linię trendu spadkowego. Sytuacja niemal, sytuacja niemal identyczna na franku szwajcarskim. Na franku szwajcarskim, który również w trakcie wczorajszej sesji delikatnie korygował, nie przetestował de facto nam tego przełamanego trójkąta, w, przełamanego w trakcie środy. Natomiast dzisiejszą sesję rozpoczynamy od kosmetycznych, ale wciąż wzrostów. Jedna setna powyżej wczorajszego zamknięcia daje pewną, ja wiem, że to można traktować z przymrużeniem oka, ale pewną nadzieję na kontynuację tych wzrostów.
cztery złote trzydzieści trzy groszy to nadal najważniejszy poziom oporu i na ten poziom zwracałbym uwagę. Dopiero jego pokonanie będzie tak naprawdę nam otwierało drogę do testu kolejnych oporów, a ten najbliższy po czterech złotych trzydziestu trzech groszach znajduje się już w okolicy czterech złotych trzydziestu pięciu groszy. Więc przed bykami na franku szwajcarskim całkiem trudna kampania. Kampania, no, pełno tutaj jest de facto ważnych poziomów oporów, oporu. Jeżeli chodzi o wsparcia, zwracałbym tutaj uwagę na cztery złote trzydzieści groszy. Nie będę tego poziomu zaznaczał, natomiast często jest, że tutaj, często, często dzieje się, że, że tutaj szczyt tego trójkąta również działa jako całkiem dobre wsparcie. Natomiast z punktu widzenia czystego już price action, okolice czterech złotych dwudziestu ośmiu, cztery dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, te okolice no, traktowałbym jako ostateczne wsparcie na wykresie franka szwajcarskiego. No i na sam koniec funt brytyjski. Funt brytyjski, który zgodnie z oczekiwaniami konsoliduje. Odbiliśmy, odbiliśmy od okolic pięciu złotych dwunastu groszy, pięć, pięć dwanaście siedemdziesiąt. Możemy nieco podnieść ten, ten poziom wsparcia. Tutaj jest już nie jeden, a cztery testy. W takim razie okolice pięciu złotych trzynastu groszy będą nas chroniły przed spadkami, natomiast okolice pięciu złotych dwudziestu trzech groszy będą z kolei nas broniły przed dalszymi wzrostami. I na ten poziom, na najbliższy poziom oporu zwracam uwagę również w trakcie dzisiejszej sesji. Wczoraj wzrost o niemal cztery dziesiąte procent, już mniejszy niż, ten, niż ta środowa sesja. Natomiast piątek również może tutaj przynieść całkiem wyraźne wzrosty i być może test okolic, okolic oporu w, na poziomie pięciu złotych dwudziestu trzech groszy. I krótką analizą funta brytyjskiego kończymy program Co nowego u złotego. Zapraszam w tym momencie na krótką przerwę, a po niej to warto wiedzieć.